Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Właśnie dostaliśmy pierwszy zwiastun najnowszego filmu z franczyzy Transformers, czyli Rise of the Beasts, który jest zarówno sequelem, prequelem, jak i rebootem. Jest to sequel Bumblebee osadzonego w 1987. Tym razem akcja będzie działa się w 94, co czyni ten film sequelem do wspomnianego żółtego Camaro, ale jest to też prequel do całej serii. Jest to też reboot, ponieważ Rise of the Beasts to początek nowej trylogii oderwanej od reszty filmów. Film zaplanowaną premierę ma na czerwiec 2023 i zobaczymy w nim nowe maszyny, nowych wrogów i nowych ludzkich bohaterów. Przed wami omówienie zwiastuna oraz wszystko, co wiemy o Transformers 7. Zapraszam. Tytuł Rise of the Beasts, albo jak to mówią w kraju mlekiem i miodem płynącym, Przebudzenie Bestii, powinien kojarzyć się fanom animacji z lat 90. ubiegłego wieku pod tytułem Beast Wars Transformers, w której widzieliśmy, że maszyny przekształcały się w zwierzęta zamiast samochodów. Bajka wprowadziła dwie nowe frakcje, Maximals i Predacons. Pierwsi byli przodkami Autobotów, a drudzy Decepticonów. Roboty cofnęły się w czasie do prehistorii, tam zeskanowały dinozaury, aby lepiej wtopić się w otoczenie i tak w uśpieniu czekały na odpowiedni moment. Film oczywiście nie będzie wzorował się w 100% na animacji, ponieważ jak wspomniałem, Transformers 7 dzieje się w 1994. Zobaczymy tutaj dwie nowe grupy robotów, Maximals, o których wspomniałem przed chwilą. Drugą grupą nie będą Predacons jak w animacji, lecz Terrorcons. Warto więc dowiedzieć się kilku najważniejszych rzeczy przed premierą filmu. Maximals to roboty, które zmieniają się w zwierzęta zamiast w pojazdy. W filmie zobaczymy m.in. Optimusa Primala zmieniającego się w goryla, któremu głos użyczy Ron Perlman, Airazora, czyli Jastrząb, mówiący głosem Michelle Yeoh, czy Cheetora, który, tak zgadliście, zamienia się w geparda. Tutaj tylko pojawia się pewien mały problem. Optimus Primal to w teorii wcześniejsza wersja Optimusa Prime. Jednak na ekranie ewidentnie widać Prime i Primala w interakcji. Czyżby Primal był podróżnikiem w czasie i przeniósł się do 94, aby ostrzec Optimusa Prime o niebezpieczeństwie? Jeżeli tak, no to okej. W sumie w animacji też była podróż w czasie. No i byłoby to takie kolejne nawiązanie, delikatne nawiązanie do animacji z lat 90. Z drugiej strony mamy krwiożercze bestie zwane Terrorcons, zamieniające się na przykład w trzygłowego smoka czy chodzącego rekina. Jednak <laughs> spokojnie, nie zobaczymy tego w filmie. Zamiast nich spotkamy Scourge, Nightbirda i Battle Trapa, posiadających formy związane z pojazdami.
Na samym początku zwiastunu w pełnej okazałości widzimy właśnie Optimusa Primala. No i powiem wam, że jego design na maksa mi się podoba, jest mega zbliżony do tego, czym tak naprawdę Optimus Primal powinien być, czyli takim połączeniem bestii i robota. Szczególnie dobrą robotę robią tutaj elementy dodane, czyli na przykład to futro czy pancerz na ramionach. Naprawdę świetna robota. Na klatce piersiowej możecie zobaczyć logo Maximals. No i tutaj pojawia się ten paradoks, o którym wspomniałem przed chwilą. Teoretycznie Optimus Prime to Optimus Primal. I tak naprawdę nie powinny się te dwie postaci pojawić w jednym filmie, w jednej linii czasowej. No chyba że Optimus Primal cofnął się w czasie, jest z jakiegoś innego multiversum i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że na samym początku powiedziałem, że Rise of the Beasts to też będzie reboot. Tak naprawdę linia czasowa w każdym Transformersie jest <laughs> zupełnie inna, pomieszana, pogmatwana, poplątana i każdy <laughs> robi to, co tak naprawdę chce. Ale tutaj mamy początek nowej trylogii, tak więc podróże w czasie mogą istnieć i teoretycznie mogą się cofnąć z jakiegoś innego multiversum, tak więc tutaj jest naprawdę, no, co chcą twórcy, to mogą wprowadzić tak naprawdę. Tutaj dostajemy pierwszy wgląd w ciężarówkę, w którą będzie zamieniał się Optimus Prime, a za chwilę dostajemy nasze żółte Camaro, czyli Bumblebee. Nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, ale czuję, że ten samochód jest w stanie zmienić się w takiego robota. W poprzednich częściach powiedzmy, że było sobie Camaro, które zmieniało się w robota, który był 10 razy większy od samochodu, a tutaj mam wrażenie, że robot i samochód mają podobny gabaryt, tak więc bardzo przyjemnie się to ogląda, mając w głowie gdzieś to, że ten samochód może się zamienić w takiego robota. Oczywiście to może być tylko moje wrażenie i mogę wymyślać, ale dajcie mi znać. Anthony Ramos i Dominic Fishback będą mieli główne ludzkie role w filmie. Ramos będzie byłym wojskowym ekspertem od elektroniki Noah, który żyje z rodziną na Brooklynie. Fishback wciela się w Elin, poszukiwaczkę starożytnych artefaktów, której szef zbiera wszystkie zasługi. Ciekawe, czy ten fakt będzie miał jakieś znaczenie, ten fakt, że szef zbiera wszystkie zasługi tego, co ona odkryła. Nie mam pojęcia. John Cena i Hailee Steinfeld nie odegrają w filmie ról z filmu Bumblebee. Na ten moment nie wiadomo, jak drogi Noah i Elin skrzyżują się z Transformerami. Peter Cullen wróci jako Optimus Prime, którego historia będzie odkrywała jego pierwsze doświadczenia z Ziemią i ewolucję w przywódcę Autobotów. Najciekawsze i moim zdaniem najlepsze jest to, że głównym wrogiem nie będzie w końcu Megatron, tylko wspomniani wcześniej Terrorconowie.
Fabuła będzie skakała między Nowym Jorkiem a Machu Picchu, odkrywając kolejne historie Transformerów. W animacji był taki Transformer jak Mirage, który mógł stawać się niewidzialny i prawdopodobnie dokładnie to zobaczymy w filmie. Spójrzcie zresztą sami. Porsche, którym jedzie Noah, nagle klonuje się w 5 różnych wersji. Jedna z nich znika. Tak naprawdę nie wiemy, czy jest to umiejętność znikania, czy na przykład tylko projekcji swoich klonów. Zobaczymy w filmie. Na kolejnym ujęciu widzimy Cheetora, który biegnie obok Bumblebee. No i zwróćcie uwagę na skalę, jak wielcy są Maximale. W kolejnej scenie airazor niszczy most. Zwróćcie uwagę, że na most za chwilę powinien wbiec któryś z Transformerów. Który z nich? Nie mam zielonego pojęcia, niestety nie widać. Chwilę później widzimy jednego z wrogów, czyli Battle Trapa, który strzela rakietą w Arcee. No i tutaj ciekawostka, jeżeli wejdziecie sobie na na przykład IMDb, możecie zobaczyć, kto użycza swojego głosu jakiemu Transformerowi. No i Arcee będzie mówiła głosem Lizy Koshy, czyli youtuberki. No i tu następna ciekawa rzecz, Volkswagen Ogórek to nie jest samochód, a kolejny Autobot Wheeljack, którego widzieliśmy już w poprzednich filmach. Patrząc na tą scenę, aż chce mi się płakać, mam tylko nadzieję, że Bumblebee nie zginie. Z kim bije się Bumblebee? Jest to główny wróg tego filmu, czyli Scourge. Ostatnia scena w tym zwiastunie to jest to, na co tak naprawdę liczyłem i czekałem, czyli wielka bitwa robotów. Wielka naparzanka pomiędzy kilkoma różnymi frakcjami. No i teraz tak, skąd tutaj wzięło się tyle Transformerów? Zwróćcie uwagę na tło. W tle widać gigantyczną konstrukcję. Co to może być? Nie wiem, ale mam dwa typy. Po pierwsze, może to być jakieś urządzenie do terraformowania, co już widzieliśmy w filmach o Transformerach, gdzie chcieli zrobić z Ziemi kolejny Cybertron. Drugą opcją jest Unicron. I to powiem wam, że może być naprawdę bardzo interesujące, bo wydaje mi się, że Unicron może być arcywrogiem nowej trylogii. Wszystkie wątki będą prowadziły do Unicrona. No i powiem wam, że Unicron to naprawdę dobry i ciekawy wybór. Po pierwsze dlatego, że jest to naprawdę gigantyczne zagrożenie. Po drugie, że wszyscy mamy już dość Megatrona i Paramount chciałoby odświeżyć całą serię. Zresztą podczas pierwszych prezentacji filmu twórcy powiedzieli, że chcieliby wprowadzić coś nowego, pójść w kierunku, w którym nikt jeszcze nie był. No a że Megatron był wykorzystywany praktycznie non-stop, to czas na odświeżenie, czyli Unicron. Dajcie mi znać, co sądzicie o tej teorii, co sądzicie o tym zwiastunie, no i czy czekacie. Powiem wam, że Transformers wiecznie żywy. Trzymajcie się, na razie.